Cześć! Szymon z tej strony, witajcie u mnie na kanale w odcinku comiesięcznym, można powiedzieć, do jakiegoś czasu o Asterixie. Asteriks i Kociołek, komiks wydany przez wydawnictwo Egmont, który otrzymałem do recenzji, za co bardzo, bardzo dziękuję. Jego oczywiście wydawca nie ma wpływu na moją opinię. I teraz tak, Asteriks i Kociołek, jedna z serii, która jest jeden z odcinków serii jeszcze współtworzonych przez Rene Goscinnego i Alberta Uderzo, co widać. Moim zdaniem w tym komiksie obaj twórcy są w formie wybitnej, czyli już nabrali tego swojego sznytu, swoich umiejętności, dotarli się do siebie, jeżeli chodzi o pod względem rysunkowym. No, chociażby weźmy sobie tu, wam pokażę, o co mi chodzi. I tu będzie przyjście tego, to co jest tutaj wklejką. I to jest chyba scena... Wydaje mi się, że ona jest gdzieś tutaj, ale mogę się mylić. W każdym razie jest to już bardzo, bardzo, bardzo szczegółowo, szczegółowo zrobione i wygląda to po prostu fantastycznie, jeżeli chodzi o grafikę. Jest już ona uszczegółowiona, postacie już mają swoje, nazwijmy, utrwalone wizerunki, są dokład, jest dokładnie, jest świetnie przedstawiona mimika, dynamika, czuć e, nawet charakter postaci, że tak określę. Widzimy, kto w cudzysłowie jest dobry, kto jest zły. No, dowcip z kogutem jest świetny. No właśnie. Fabuła. O, tutaj a propos dynamiki. Bardzo lubię takie, takie rozwiązanie, bo to jest oczywiście kartunowe, to nie, to nie jest super realistyczne, ale to nigdy nie miało być super realistyczne. Fabuła jest ciekawa. Z jednej strony banalna, z drugiej strony intrygująca, ponieważ mamy sytuację taką, że na skutek pewnych niesprzyjających okoliczności, pewnych działań, pewnej intrygi, nazwijmy to spisku, knucia i tak dalej, Asteriks jest zmuszony do zdobycia kociołka pełnego pieniędzy. Wyrusza na wyprawę, bo generalnie można powiedzieć, że prawie każdy album z historii Asterixa opiera się na wyprawie gdzieś, do, albo do kogoś po coś. No więc tutaj mamy, że wyruszają, w zasadzie wyrusza Asteriks, ale do pomocy z nieodłącznym druhem Obeliksem, na, w celu zdobycia pieniędzy. No właśnie. I o ile Obeliks jest zazwyczaj nieorga-, nieogarniętym, bardzo sympatycznym ziomkiem, który po prostu dobrodusznym, pomocnym, ale no, niezbyt bystrym, to Asteriks zazwyczaj jest super sprytny, świetnie przygotowany, świetnie sobie radzi, ma genialne pomysły i w ogóle wygrywa dzień, nazwijmy to zazwyczaj. To tutaj ma problem, ponieważ muszą zmierzyć się z czymś, Co nie wchodzi w, ga- w gatunek ich pojęć, czy, czy tego, czym się posługują. Oni prawie w tej wiosce galijskiej, jak sobie żyją tam z dnia na dzień, dzielnie stawiają opór najeźdźcy, nie posługują się na co dzień pieniędzmi, bo tego nie potrzebują. Więc jeżeli nie posługują się pieniędzmi do życia, bo nie potrzebują, to nie są nauczeni, jak zarabiać pieniądze. I w kilku miejscach widać, jest to oczywiście przedstawione w sposób prześmiewczy, widać, jak bardzo ciężko dla nich jest zdobyć pieniądze. Gdzie mając określone umiejętności, siłę z magicznego wywaru, spryt, byliby w stanie, jak sobie pomyślimy z naszej perspektywy, bez problemu te pieniądze uzbierać. To są goście, którzy by dali radę za, zarobić tą kasę, gdyby tylko umieli do tego właściwie podejść, ale nie mieli się gdzie tego nauczyć, więc to jest dla nich fajna, ciekawa abstrakcja. Co do materiałów dodatkowych, no oczywiście są znakomite. Bardzo fajnie wprowadzają w pewne elementy. Mamy tu oczywiście yy, nawiązania odnośnie pomysłów, pomysłów, skąd się brały pomysły. Mamy informacje odnośnie tego, jak w tamtych czasach funkcjonował handel, odnośnie tego cyrku, cyrku rzymskiego, odnośnie teatru. To wszystko jest tutaj bardzo ciekawie umieszczone. Mamy kwestię właśnie hodowli, jak to działało. Mamy właśnie wymiany handlowe, tu o tym gościu też jest krótko. No po prostu fantastycznie zrobione. I pokażę Wam jeszcze jedną rzecz, która jest genialnie zrobiona, genialnie przedstawiona, która fantastycznie pokazuje geniusz, gdzie zadziałał zarówno ten Aster, geniusz Uderzo graficznego, graficzny, jak i geniusz scenopisarstwa Goscinnego. Mamy tutaj konwój rzymski idący z poborcą podatkowym. I gościu, spójrzcie, jak on rozmawia. Wyjaśnić przyczynę zatrzymania, wyeliminować przeszkody, udać się. To jest tak bardzo urzędniczo, sterylnie, świetnie napisane. Po prostu tym lubię, jak twórcy się w ten sposób bawią. No to jest super, moim zdaniem. Zakończenie fajne, sprytne, pocieszne, wesołe. No tak, tak jak ma być Asteriks. Po prostu to jest idealny przykład przygód Asterixa. Lubię je bardzo. Poznałem je za dzieciaka, bawią mnie do dziś. Też jeszcze taka ciekawostka, ja w tych wcześniejszych tomach, co omawiałem, zwracałem na uwagę, szczególnie w tomie z Normanami, że mi nie do końca podchodziło tłumaczenie, bo zapamiętałem inne z dzieciństwa. Tutaj nie mam żadnych takich obiekcji, wszystko tutaj świetnie gra, super mi się to czytało i po prostu polecam. No. Jak lubisz Asterixa, jak inaczej, jak lubiłeś Asterixa w dzieciństwie, to jest dla Ciebie świetny materiał, gdzie masz dużo, dużo materiałów dodatkowych, którzy, który pokaże Ci, jak to było tworzone, co z czego wynikało, jak, jak to działało. Jeżeli chcesz, dopiero poznajesz ten świat, no to masz wybór. Albo takie wydanie z pełną, z pełnymi dodatkami, z z informacjami kontekstowymi, albo po prostu wydanie, nazwijmy to budżetowe, zdecydowanie tańsze, które pozwala Ci poznać te wspaniałe przygody dwóch dzielnych Galów. No i właśnie, ja Wam polecam, bo ja to bardzo lubię i dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.